Hej, dzisiaj Wam pokażę, jak możecie prawidłowo uzupełnić wszystkie detergenty w pralce Whirlpool T D L R. Więc zacznijmy od otwarcia osłony i jak widzicie, mamy tutaj trzy różne, e, sekcje. Sekcja numer jeden oznaczona jedną kreską jest, e, do prania wstępnego. Jeśli używacie opcji prania wstępnego do mocno zabrudzonych rzeczy, wypełnicie również, e, ten, e, ten dozownik. Jeśli chodzi o środkowe miejsce, jest to dla zmiękczacza tkanin lub jakiegoś płynu zapachowego. Numer dwa jest to najważniejsza sekcja, jeśli chodzi tutaj o detergenty. Jest tutaj do, e, do wypełnienia główny detergent, do prania głównego, więc tutaj praktycznie zawsze musicie go wypełnić, jeśli nie używacie kapsułek. Tak to działa. Dzięki wielkie za obejrzenie, miłego dnia, cześć.